Hello, hello. Dzisiaj mamy 18 lipiec 2025. Dzisiaj idę do pracy. Niedługo się już będę musiała zbierać. I dzisiaj dalszy ciąg tej wycieczki z wtorku na półwysep Snæfellsnes. Ja dopiero jak przyjechaliśmy, to stwierdziłam, że to jest taka Islandia w miniaturze. Bardzo dużo rzeczy tam można zobaczyć w ciągu jednego dnia. Ja kilka razy byłam na tym Złotym Kręgu, to znaczy te wodospady, Vík, Czarna Plaża. Boże, jak to się nazywa? Lodowiec i ten gejzer, największy, jaki tutaj jest. A ten półwysep jakoś tak przejechaliśmy te 18 lat temu, tam ja to tam nic z tego nie pamiętałam. I następny tutaj jest, którym byliśmy, to jest Bjarnarhöfn Shark Museum, to jest muzeum rekina grenlandzkiego. Ja tam na tych filmikach trochę mówię, nie wiem, czemu mi się pomyliło z tym, z wielorybem. I to jest tam muzeum rekina, ale też tam właśnie znajdują się inne rzeczy z wielorybów, jakieś tam kości, jajka ptaków islandzkich i ten puch, który jest zbierany, wybierany z gniazd na kołdry, które są bardzo drogie i tutaj turyści kupują. Ja nawet nie wiem, ile to kosztuje, ale to jest bardzo drogie. I właśnie o tym przysmaku, o tym słynnym rekinie. I tam właśnie jest suszarnia tego rekina. Tego rekina mięso jest w ogóle trujące. Zawiera tam amoniak, nie wiem, jeszcze coś. Dawniej to był zabijany dla tranu, dla tej oliwy z wątroby, tranu z wątroby i to było sprzedawane do Europy do używania, do oświetlenia domów, do lamp. A teraz później oni się nauczyli to tak przyrządzać, żeby nie było trujące, czyli najpierw jest fermentowany, zakopywany w ziemi na ileś miesięcy, on traci te trujące właściwości, a potem jest suszony. I tam właśnie była suszarnia tego rekina. Smród straszny, to tak trochę śmierdzi jak ktoś zapalenie pęcherza moczowego i śmierdzi ten mocz. Coś takiego. Ogólnie to jest przysmak, pije to tutaj się z wódeczką islandzką, z Brennivin.
I właśnie oprowadzanie po tym muzeum było po angielsku, więc ile zrozumiałam, to zrozumiałam. Wiem, że 400 lat żyją te rekiny i właśnie to jest ten rekin grenlandzki. Ale tak generalnie to bardzo szybko żeśmy objechali ten półwysep, weszliśmy na wszystkie większe atrakcje, ale jak teraz patrzę w internecie, to tam jest mnóstwo ciekawszych i fajniejszych rzeczy, które już nie było czasu. Nawet ja tak nie miałam czasu nagrywać, bo szybko, szybko, bo jeszcze tam zdążymy. Wyjechaliśmy trochę za późno, bo to trzeba wyjechać o 5 rano, żeby ominąć tych wszystkich turystów, bo potem się czeka w kolejkach. I pogoda była taka niespecjalna, deszczowa, także niewiele tam można było. I ja się przyznam, że ten rekin marynowany jest zawsze w domach starców wszędzie. Jak jest Þorrablót, to jest takie święto na wiosnę, chyba w lutym, na upamiętnienie tych ciężkich czasów, jak to był głód, jak oni zjadali wszystko. Ja nawet pracowałam z takimi pielęgniarkami, które już dużo starsze ode mnie i właśnie mówiły, że dawniej jak się zabiło barana na przykład na wsi, to było zjadane wszystko z wyjątkiem kości i kopyt i rogów chyba. I tak oni wykorzystują wszystko, co się da zjeść. Także ciekawa wycieczka. Ja bym jeszcze raz chętnie pojechała tam, tylko żeby to była ładniejsza pogoda i może nie wszystko naraz, bo to jest za mało czasu. Pięknie tam jest, naprawdę. Dużo ciekawsze miejsce niż ten tradycyjny Złoty Krąg, gdzie turyści tam, jak to przyjeżdżają wycieczki, to generalnie tam jadą. Najwięcej mi się wydaje. Także teraz Muzeum Rekina. To był pierwszy raz od 18 lat, mimo że zawsze miałam dostęp do tego rekina, nigdy go nie spróbowałam. To był pierwszy raz tam. Smród straszny, ale smakuje normalnie. Tu jesteśmy w Grundarfjörður. I to jest Kirkjufell. Ta góra tak się nazywa.
Jakoś teraz tak patrzę inaczej na to wszystko, więcej wiem, więcej rozumiem. Dla mnie, jak objeżdżaliśmy Islandię 18 lat temu, to wszystko było, wydawało mi się takie samo. Teraz już znam tą górę. Pamiętam, że pracowałam w domu opieki. Jeden pensjonariusz malował non-stop tą górę. Pięknie tutaj. Szkoda, że taka pogoda deszczowa. Tam dalej jest statek wycieczkowy. Jesteśmy już blisko Stykkishólmur. Er þetta hákarl eða? Lykt. Tu się suszy wieloryb, a smród z tego jest straszny. To się zapija wódką islandzką, przynajmniej wieloryb. Zjada się śmierdzi strasznie. Tutaj jest miejsce, gdzie się suszy wieloryba. Jest bardzo śmierdzący. To się zawsze je na Þorrablót, na wiosnę. No takie tradycyjny posiłek upamiętniający trudne czasy dla Islandczyków. Czasy głodu. O.
Tu.
Ja.
Það er falleg eggin. Taktu mynd, varstu hér á miðju?
To Hestur.
Stell dir vor, nein, stell dir vor, es ist Schoki. Stell dir vor, es ist Schoki.
Teraz jest degustacja rekina, tego wędzonego.